Cześć, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, akurat wracam z pracy. Wiecie, że bardzo, nie wiem jak to, nie wiem jak dziękować, naprawdę, ale przekroczyłem 500 subskrypcji na kanale. Bardzo Wam, słuchajcie, za to niezmiernie bardzo Wam za to dziękuję. Nie sądziłem, że kiedykolwiek uzbieram w tak krótkim czasie tyle subskrybentów. Liczyłem kiedyś, faktycznie liczyłem na to, że będę miał ze 100 osób, faktycznie takich osób, z którymi będę mógł porozmawiać, dzielić się tą swoją pasją gamingową, a raczej bardziej chodzi tutaj też o zbieranie, jak i też samo granie, bo sami wiecie, że na grupie A Ty Grasz facebookowej często rozmawiamy na tematy tak growe, często sobie wysyłamy różne tam promocje. To jest bardzo fajne, bardzo to lubię i strasznie szanuję Was za to, że tak świetnie sobie radzimy tutaj, jeśli chodzi o nasz dialog przede wszystkim. Słuchajcie, jestem naprawdę pełni szczęścia, że to tak wyszło. Dzisiaj mamy sobotę dokładnie, sobotni taki delikatny, no, podwieczór, dokładnie teraz jest gdzieś po 18, wracam, tak jak mówię, z pracy, więc bardzo Wam dziękuję. Słuchajcie, ja ten dzisiaj filmik postaram się dodać jak najszybciej, bo powinienem, czuję takie zobowiązanie wobec Was, także jeszcze raz Wam ślicznie, słuchajcie, dziękuję. To na pewno przełoży się na jakość tego kanału na 100%. I zapraszam Was do subskrybowania, zapraszam Was do lajkowania, zapraszam Was też do sekcji komentarzy, też na tą właśnie moją grupę A Ty Grasz, gdzie wspólnie tutaj rozmawiamy i właśnie tak jak mówiłem wcześniej, prowadzimy dialog na temat gier, na temat promocji różnego rodzaju, czy to w sklepach, czy to na OLX-ach i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Mam nadzieję, już niebawem będzie fajny odcinek, więc jeszcze dodam taki postscriptum trochę. Będzie jutro nagram rozwiązanie konkursu, dlatego że dzisiaj nie do końca wiem jak, musiałem się pojawić w pracy, więc no nie dałem fizycznie rady, ale nagrałem odcinek growy, tak, już niedawno, z zakupów gier, także zapraszam serdecznie do oglądania. Piona, naprawdę piona, łapka do góry, wszystko, kurczę. Dziękuję Wam ślicznie i do zobaczenia już niebawem. Do zobaczenia. Cześć.